Wiesz co, Fred? Sporo się ostatnio dzieje. Zrozumieliśmy, jak cenne jest życie. W takich chwilach trzeba się zebrać w sobie i powiedzieć pewnym osobom o swoich uczuciach. Mam rację? Chętnie cię wysłucham. Chętnie posłucham, co czujesz.
W sensie, że emocje i tego typu bzdety? Ej, wiesz, w tej chwili to chyba czuję, że jestem...
Tak.
Głodny! Jestem głodny!
Głód to nie jest uczucie, drogi kolego!
Proszę bardzo, dwie ogromne podwójne pizze na grubym cieście ze wszystkimi dodatkami.
Dla mnie proszę.
O! O rzesz! To doktor Rick Spartan, naukowiec przygody!
Kaczinga! Trzeba wyrzucić całe żarcie! Trzeba wyrzucić całe to jadło!
Czy on oszalał?
Dlaczego wyrzuca całe jedzenie przez okno?
Nieważne, jeżeli doktor Spartan coś robi, to pewnie ma poważne powody. Ja lecę mu pomóc.
Och, nareszcie, witaj, witaj, Fryderyku Jonesie.
Cześć, Kachinga! Cześć, panie doktorze, ja pomogę!
Fredzie Jonesie, jesteś wielki!
Co go opętało? Czy on nie wie, że na świecie są głodne istoty, które pragną zjeść?
Tak, ty i ja! Sir, pan wybaczy mą śmiałość, demona tutaj nie ma.
Nie ma czasu na gadaninę! Wielkie potworzysko już tu idzie! Niech to! Za późno! Trzeba go złapać!
Rety!
Jedzonko zniknęło!
On pożarł wszyściutko!
Co to za potwór?
To był demon glutenu. Jeśli go nie złapiemy, może zeżreć cały zapas jedzenia i wszystkich zagłodzi. I nie będzie niczego. I nikt nie zostanie żywy w kryształowym zdroju.